Uwaga, uwaga, mamy świetną informację dla każdego, kto choruje na cukrzycę typu pierwszego, czyli cukrzycę insulinozależną.
Tak, powtarzam, cukrzyca typu jeden. Ten film jest po to, żeby powiedzieć, jakie korzyści odniesiesz, stosując L C H F czy styl życia keto, chorując na cukrzycę typu jeden.
Tak, oczywiście w tym filmie powiemy Tobie po pierwsze, że tak należy wręcz stosować. To jest bardzo bezpieczna metoda kontroli cukrzycy typu pierwszego, czyli styl niskowęglowodanowy. A po drugie uchronić cię to przed wieloma niespodziankami przykrymi i sytuacjami, których chcemy uniknąć u pacjentów z cukrzycą typu pierwszego. Jest to osiem punktów, które mówią o plusach z zastosowania diety stylu życia niskowęglowodanowego u cukrzyka typu pierwszego.
A pierwszy zerowy punkt to punkt, w którym możesz walnąć w kciuka, bo wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a zobaczą, co robimy i stwierdzą, trzeba ten film pokazać innym.
Punkt pierwszy. E, nie trzeba cukrzykowi typu pierwszego powtarzać dwu, dwukrotnie słowa hipoglikemia. Napisz w komentarzu, jeżeli wiesz, co to jest, i napisz, jeżeli miałaś do czynienia z hipoglikemią u siebie i jak sobie zareagowałaś. No hipoglikemia, mówiąc w skrócie, to jest zbyt szybki i zbyt duży spadek poziomu glukozy powodujący zaburzenia ośrodkowego układu nerwowego pod postacią zaburzeń świadomości. Często występują e, omdlenia, e, wcześniej jeszcze występuje drżenie mięśni, osłabienie, bladość skóry. No po prostu organizm zaczyna walczyć z niedocukrzeniem.
Ja mam wrażenie, że osoby, pacjenci chorujący na cukrzycę typu jeden to jest, to jest taki strach numer jeden, czyli to, to jest ciągłe myślenie w trakcie leczenia, czyli w trakcie życia z cukrzycą typu jeden, żeby nie doprowadzić do hipoglikemii.
Tak.
I otóż styl życia keto, styl życia L C H F jest wręcz gwarancją tego, że tych spadków glukozy poniżej niebezpiecznego poziomu będzie bardzo, bardzo mało, jeżeli w ogóle się tobie zdarzą.
Dokładnie, no bo zróbmy symulację standardowych zaleceń u cukrzyka u ciebie typu pierwszego. No masz zalecenia, żeby regularnie spoży- spożywać węglowodanowe posiłki. I teraz mm, pamiętaj, pewnie masz założony C G M, czyli system do ciągłego monitorowania glukozy. Jeżeli nie, to załóż i monitoruj, sprawdzaj na to, co mówimy. No to zobacz, jeżeli zjesz węglowodany, czyli bułeczkę, czyli chlebek, czyli ziemniaki, czyli ryż, czyli jakiekolwiek węglowodany, natychmiast w ciągu kilkunastu sekund do kilku, kilku minut poziom glukozy we krwi wzrośnie bardzo wysoko, sto osiemdziesiąt, dwieście, czasami trzysta i teraz musisz redukować to dawką korekcyjną, czyli korygować poziom glukozy we krwi. Skomplikowane przeliczenia nie zawsze wychodzą, bo przecież wystarczy, że insulinę trzymasz w chwilę na zewnątrz, może w lodówce nie było prądu, może twój organizm jest cieplejszy, zimniejszy niż wczoraj, inaczej się wchłonie. No jest tyle czynników, że nie jesteś w stanie dobrze obliczyć odpowiedniej ilości insuliny. I wtedy...
No jasne, tak, musimy się zgodzić.
Mhm.
No, ten stan hipoglikemii zdarza się u cukrzyków typu pierwszego dość często, więc no, te błędy czy sytuacje zdarzają się relatywnie często. Yy, I teraz piękne jest to, że to, co powiedziałeś, no skoro wstrzyknięcie insuliny po spożyciu węglowodanów powoduje nagły spadek tego poziomu glukozy, no i okazuje się, że dałeś za dużo tej insuliny i wpadasz w hipoglikemię. To jest najczęstsza przyczyna, no i uczucie i poczucie to, które masz, rzeczywiście jest jedyne w swoim rodzaju, negatywne i za wszelką cenę dążysz, żeby to się nie pojawiło.
I tego nie będzie, jeżeli wejdziesz w styl niskowęglowodanowych. No przecież mówmy sobie szczerze, otwarcie i logicznie. Skoro nie dostarczysz węglowodanów albo dostarczysz ich mało w takiej postaci, która stopniowo i w niewielkim stopniu podwyższy poziom we krwi, no to nie będziesz musieć używać potężnych dawek insuliny i nie będziesz narażony na hipoglikemię spowodowaną insuliną tą zewnętrzną, którą podałeś.
No tak, to jest pierwszy punkt i bardzo ważny. Drugi punkt to mm, duża redukcja hiperglikemii, czyli w drugą stronę idziemy. Oczywiście w cukrzycy typu jeden zdarzają się też hiperglikemie, czyli zbyt wysoki poziom glukozy. Jest to też niedobry stan, ponieważ zbyt duży poziom glukozy no, uszkadza te y, małe naczynia. To jest też przyczyna powikłań wielonarządowych w konsekwencji wieloletniego nieprawidłowego kontrolowania cukrzycy typu jeden.
No oczywiście. Jeżeli masz cukrzycę typu pierwszego, to wiesz, że istnieją częste powikłania właśnie mikronaczyniowe, powikłania też takie nerwowe, występują problemy ze wzrokiem, zwiększone ryzyko wielu chorób przewlekłych metabolicznych i teraz to możesz zmniejszyć albo uniknąć właśnie stosując styl życia niskowęglowodanowy. Twój organizm nie będzie narażony na bardzo wysokie poziomy glukozy dwieście, trzysta, a nawet więcej.
No tak, kolejny punkt to, tak, trzeci punkt to po prostu sam fakt, że będziesz używać mniej insuliny.
Trzeci.
A co za tym idzie? Mniej insuliny to mniej powikłań, bo sama insulina działa prozapalnie i sama insulina działa szkodliwie, jeżeli dostarczasz jej zbyt dużo. No ale oczywiście w stylu życia L C H F Poziom glukozy będzie stabilniejszy, a przez to nie będziesz mieć tak dużo stanów hiperglikemii, a przez to zmniejszy się ryzyko powikłań narządowych i tych mikronaczyniowych.
No to idziemy do punktu czwartego. Skoro mniej insuliny i mniejszy stan zapalny, no to mniej insuliny i większa oszczędność. Niestety, przyznaj, insulina to koszty, zwłaszcza nowoczesne preparaty insuliny długo działającej to są koszty, koszty miesięczne dosyć istotne. Możemy zmniejszyć koszty po prostu zmniejszając użycie insuliny w ciągu miesiąca. Pamiętaj, lepiej te koszty wydać na piękne życie, spełnianie swoich marzeń, ale też czasami warto, żeby mieć przyklejony C G M, czyli system do ciągłego monitorowania. Wtedy też możesz spokojnie sprawdzać to, co do, do Ciebie mówimy, ale też eksperymentować. Oczywiście pamiętaj razem ze swoim lekarzem prowadzącym, bo insulina i cukrzyca typu pierwszego powinna być pod kontrolą właśnie lekarza. Zmieniaj styl spokojnie ze swoim lekarzem. Nie martw się, słuchaj nas, wszystko będzie dobrze.
Kolejny punkt to zmniejszenie ryzyka kwasicy ketonowej. I tutaj słowo kwasicy ketonowej wielu od razu kojarzy się z dietą keto, ze stylem życia właśnie L C H F i stylem życia keto. Słuchajcie, yy, dla tych, którzy może nie do końca wiedzą, z czym to się je. Kwasica ketonowa, czyli stan zagrożenia życia dotyczący najczęściej cukrzyków typu jeden, bo i zdarza się u cukrzyków typu dwa biorących konkretne leki, czyli leki powodują kwasicę, yy, to u cukrzyków typu jeden takim przykładem jest najczęściej albo infekcja, która powoduje zbyt wysoki poziom glukozy we krwi, lub to pewne błędy, które się popełniło, które w konsekwencji powodują bardzo wysokie poziomy glukozy, a to prowadzi do kaskady pewnych zdarzeń i doprowadza do kwasicy ketonowej właśnie.
Dokładnie, musi, musi wystąpić potężny, wysoki poziom glukozy, musi być za mało insuliny, organizm w ten sposób przestawia się na szybkie spalanie tkanki tłuszczowej, organizm się zakwasza, dochodzi do zaburzeń elektrolitowych i w wyniku czego bardzo często do śpiączki, do kwasicy ketonowej i śpiączki hiperglikemicznej.
Tak, ale od razu biegnę z wyjaśnieniem. Druga jakby sytuacja, ta dobra sytuacja, kiedy ketony pojawiają się w twoim organizmie i w moczu, to sytuacja, kiedy masz prawidłowy poziom glukozy i pojawiają się ketony w moczu.
Ta dobra ketoza.
No to nie jest sytuacja groźna, to jest jasny sygnał, że po prostu jesteś w ketozie. Trzeba rozróżnić te dwie rzeczy. Mam wrażenie, że ta sytuacja, czyli kwasica ketonowa, rzuciła taki duży cień na cały styl życia keto, który w konsekwencji wymaga po prostu doedukowania się, doczytania i przestania się tego bać.
Nie bój się ketonów, jeżeli twój poziom glukozy jest pod kontrolą. Jeżeli masz pod kontrolą poziomy elektrolitów, czujesz się dobrze, ketony są powodem do dumy i do gratulacji Tobie zmiany stylu życia. No to idziemy płynnie do kolejnego punktu, to już będzie punkt szósty.
Czyli?
Mój ulubiony, wesołe miasteczko, roller coaster. Wysiadamy z roller coastera. Jeżeli przejdziesz na styl niskowęglowodanowy pod kontrolą swojego lekarza, to gwarantujemy Tobie, obiecujemy, wysiądziesz z roller coastera tego cukrzycowego, a jak będziesz chcieć, to sobie wsiądziesz na jaki chcesz, w jakim chcesz wesołym miasteczku.
A ja myślę, że to jest bardzo ważne, szczególnie u dzieciaków, u których rozpoznaje się cukrzycę typu jeden i potem ten okres młodzieńczy. No, kto chce żyć z chorobą? Kto chce, żeby ta choroba kierowała jego życiem? Nikt przecież nie chce. I teraz y, zalecenia, które obecnie stosuje się i daje cukrzykom typu jeden, doprowadzają do roller coastera, czyli to jest taka jazda bez trzymanki w górę, w dół, w górę i w dół. No bo jesz węglowodany, które ci każą, dostrzykujesz insuliny, bo cukry wy-, wy-, wyskakują wysokie, insulina powoduje spadek glukozy. Czujesz się gorzej, czujesz się lepiej, czujesz się gorzej, czujesz się lepiej, wysoki cukier, niski cukier, wysoki. To jest zdecydowanie sytuacja, kiedy odczuwasz chorobę i to jest nic przyjemnego. Za wszelką cenę powinno się dążyć do tego, żeby ten roller coaster stał się kolejką górską poruszającą się tylko po delikatnych zakrętach i jest to do zrobienia niczym innym jak zmianą stylu życia tego rekomendowanego przez towarzystwa diabetologiczne, nie wiadomo skąd, no bo na pewno te zalecenia żywieniowe nie są oparte na badaniach naukowych. Trzeba przejść na zalecenia L C H F i keto, wtedy ten roller coaster zmienia się w kolejkę górską.
Przed punktem siódmym poprawa hemoglobiny glikowanej, to jeszcze obronię trochę te towarzystwa diabetologiczne, bo jest jaskółka, która się pojawia, jest światełko w tunelu, który, ponieważ już drugi rok z rzędu Amerykańskie Towarzystwo Diabetologiczne właśnie zalecało w, cuk- w leczeniu cukrzycy drugiego typu e, dietę, styl życia niskowęglowodanowy czy bardzo niskowęglowodanowy, co świadczy o tym, że wiele osób na świecie już doczytało, nawet ci, którzy są e, jak posągi zabetonowane, już zaczynają zauważać braci Rodzeń i niedługo te rekomendacje, miejmy nadzieję, bo taka jest tendencja, pojawią się dla cukrzyków typu pierwszego.
Doczytali.
Dobra, numer siedem plus diety stylu niskowęglowodanowego dla Ciebie to dobra kontrola i obniżenie hemoglobiny glikowanej. Jeżeli już chorujesz na cukrzycę typu pierwszego kilka miesięcy, lat, to wiesz, że Twój lekarz będzie cieszył się, jeżeli twój poziom hemoglobiny glikowanej będzie pod dobrą kontrolą, kiedy będzie spadał, to będzie świadczyło o dobrej kontroli cukrzycy. No i styl niskowęglowodanowy daje gwarancję tobie lepszego samopoczucia, a twojemu lekarzowi szczęście z dobrej kontroli cukrzycy i spełnienie w zawodzie, jak, jakże ważne w zawodzie lekarza.
Też. Dobra, to słuchajcie, chyba to jest ten punkt.
Mhm.
Czy jeszcze jakiś tam obiecaliśmy?
E, obiecaliśmy osiem, ale ósmy pamiętaj.
A! Tak, obiecaliśmy osiem, no bo ósmy punkt to zapalenie, no bo skoro, zobacz, cukrzyca typu pierwszego polega na leczeniu tej choroby no, w sposób zewnętrzny, czyli dostrzykujesz sobie insuliny, to im mniej w ciągu swojego życia będziesz podawać insuliny, tym mniejsze ryzyko stanu zapalnego, bo, bo insulina to stan zapalny, więc im mniej, tym mniejsze ryzyko stanu zapalnego, więc co za tym idzie różnego rodzaju stanu zapalnego, bo y, korzyści mogą odnieść twoje stawy, korzyści mogą od-, może odnieść twoja skóra y, i wiele innych rzeczy, które mogą ulec poprawie.
Ale będzie bonus na końcu. Ostatni punkt bonus plus książka, którą każdy cukrzyk typu pierwszego musi przeczytać, to jest tak, że wiele osób z cukrzycą typu pierwszego po wielu latach leczenia insuliną e, niestety tyje. Tyjecie, bo insulina jest hormonem, który powoduje tycie. Jeżeli przejdziecie na styl niskowęglowodanowy, zmniejszycie ilość hormonu, który stymuluje, czyli powoduje tycie, czyli zaczniecie chudnąć zdrowo. To jest ten bonus, warto y, przyglądnąć się temu stylowi, a na końcu, uwaga, w linku podamy, książka niezbędna, co prawda po angielsku na razie, dla każdego cukrzy-, cukrzyka typu pierwszego, doktora Bernsteina, link jest tutaj. Jeżeli nie przeczytałaś jeszcze tej książki, a masz cukrzycę typu pierwszego, to jest lekarz, który ma ponad osiemdziesiąt lat, ma cukrzycę typu pierwszego, żyje, ma się dobrze, pracuje aktywnie, jest niesamowicie aktywny mózgowo i to jest wzór dla każdego cukrzyca typu pierwszego i ten doktor opisał książkę, jak być na stylu właśnie niskowęglowodanowym.
I mamy nadzieję, że to nie jedyni lekarze, czyli BraciaRodzen i doktor Bernstein, którzy zalecają, y, y, proponują y, styl życia L C H F keto swoim pacjentom. Namawiajcie swoich lekarzy, pamiętajcie, róbcie to ze swoimi lekarzami, no bo musi gdzieś ta iskierka y, zapłonąć, tak jak zapłonęła u nas, no bo słuchajcie, to już nie te czasy, że możemy powiedzieć nie, dieta keto to zło. Słuchajcie, nie, to znaczy tylko o tym, że dana osoba nie zna badań naukowych i po prostu nie doczytała. Jest to typowa ignorancja, ale to, że czegoś nie doczytałeś, nie doczytałaś, nie znaczy, że masz bronić tego pacjentowi. Idź do domu, poczytaj, doczytaj, przerób ten materiał, wróć szczęśliwa do gabinetu i zacznij zalecać twoim pacjentom chorym na cukrzycę typu jeden styl życia keto, a zobaczysz efekty bardzo szybkie i wdzięczność niesamowitą pacjentów, bo będą po prostu zdrowsi, szczęśliwsi I cukrzyca będzie pod pełną kontrolą. Twoją, za Twoją pomocą.
Linki masz do studiowania na dole. Pozdrawiamy kolegów lekarzy, lekarki, a przede wszystkim Ciebie, pacjencie.
Nie pękajcie.